Możemy gapić się?
Tak.
Rdza.
A jak ty tą rdzę robiłaś?
No i właśnie w tej rdzy tkwi całe sedno mojej 8-miesięcznej pracy. Serio, to jest życiówka. I jak widać, po raz kolejny coś nie wyszło. Sprawdziłam kilka produktów z różnych firm, aż w końcu wpadłam na najgłupszy pomysł. I kupiłam farbę albo jakąś pastę, która zamiast bardziej rdzawa była bardziej pomarańczowa. A zamiast błękitnych prześwitów zrobiłam jakieś fale. Więc się wkurzyłam i to wszystko spiłowałam. Więc robota od początku. No i dobrze, bo tam już drewna w ogóle nie było widać. Ale tym razem masę do rdzy zrobiłam sama. A że nie było ani wilgotno, ani zimno, to musiałam coś wykombinować, żeby ta rdza w końcu wyszła. No i znalazłam mały patent. I w końcu zaczęło to wszystko wyglądać tak, jakby to drewno łapała jakaś korozja. No przepiękne odcienie. Teraz pozostało już mi nanieść tylko drobne poprawki, no i zabezpieczenie rdzy. I w końcu można wyplatać. Boże, tyle miesięcy na to czekałam. Na domiar wszystkiego to kupiłam za mało włóczki i w sklepie tej konkretnej też zabrakło.
Ale całe szczęście znalazłam ją 20 km dalej.
Tyłek uratowany. A wracając do obrazu, to jak widać tutaj już mam ostatnie poprawki kosmetyczne. No i czas najwyższy w końcu pokazać go rodzicom. Tak więc nie przegap, zaobserwuj i widzimy się jutro.